Cześć, mam na imię Norbert. Witajcie w mojej piwnicy. Dziś mam dla Was coś lekkiego, jakieś 200 gram i jednocześnie coś, na czym zna się chyba bardzo niewielu z nas, czyli iluzję. I celowo nie mówię tutaj magię, bo tej nie ma tu ani trochę. Jest natomiast coś, co na pewno zainteresuje każdego, kto to zobaczy. Żarówka zamknięta w twardej, niewyginającej się dębowej kostce. Pręty może są tylko 4, ale to wystarczyło, żeby skutecznie ją tam zamknąć. Jak? Już Wam wszystko opowiadam. Chodźcie, zapraszam. Zacząłem od wygrzebania pozostałości po belce spod jednej z palet. Co ciekawe, belka okazała się być z dębu. Jakiś czas temu już jej użyłem przy składaniu mojego wyścigowego świecznika. Drewno było więc już równe i ostrugane. Wyciągnąłem imadło, wyznaczyłem środek klocka oraz punkt odległy o 3 cm od końców, zabezpieczyłem go po obu stronach kawałkami desek i zabrałem się za wiercenie otworów. Nie mam niestety wiertarki stołowej, zatem 40 mm otwornicę przepychałem ręcznie, czasami niemal siadając na wkrętarce. Po wywierceniu dwóch otworów połączyłem je liniami i wyciąłem wnętrze klocka. Potem jeszcze trochę siły i środek udało się wypchnąć. Następnie obróciłem go o 90 stopni i powtórzyłem wiercenie i wyrzynanie. Teraz szło mi o wiele szybciej, bo większości wnętrza już nie było. No i klatka gotowa. Środek wyrównałem jeszcze końcówką, która bardziej kojarzy mi się z jakimś sadystycznym dentystą niż pracami w drewnie, a zewnętrzne ścianki przeszlifowałem najpierw papierem 120, a potem 180. Jak już klatka była gotowa, to na szybko zrobiłem jeszcze podstawkę. Nawet nie wiem, po czym została mi ta deseczka, więc nie będę wam ściemniał. Położyłem dwie warstwy żółtej farby, tej, która jeszcze mi została po malowaniu skrzyni na zabawki. A jak przeschła, to przykleiłem kilka pasów taśmy malarskiej i domalowałem czarne pasy. Niestety, trochę farby mi podciekło, dlatego nie jestem specjalnie dumny z efektu mojej pracy. Na koniec dociąłem na ukośnicy profil aluminiowy tak, żeby złożyć z niego coś na kształt ramki i osłonić gołe brzegi deski. Całość skleiłem. Jest. Pewnie się jeszcze w przyszłości przyda nie raz. No ale nie dla podstawki tu jesteście. Wracam zatem do rzeczy. Drewnianą klatkę zabrałem do domu i w kuchni odpaliłem największy garnek, jaki miałem. Nalałem wody i zabrałem się za gotowanie zupy dębowej.
Po godzinie gotowania zniosłem jeszcze gorącą zupę z powrotem do piwnicy. Wyjąłem wsad i włożyłem go między dwie deski, a te między dwa ściski. No i w tym momencie magia się kończy i czar pryska. Nawet po godzinie gotowania dębowa klatka stawiała spory opór, ale koniec końców udało mi się ją ścisnąć na tyle, że drewniane kraty trochę się rozchyliły i żarówka wpadła do środka. Całość zostawiłem do wyschnięcia na noc, a potem nałożyłem jeszcze 3 warstwy oleju, żeby drewno ponownie choć trochę napęczniało i 2 warstwy lakieru satynowego, żeby się elegancko prezentowało. Jak więc widzicie, nie ma tu żadnych czarów, ani żadnej nietypowej żarówki. Ba, po wkręceniu w oprawkę świeciłaby jak gdyby nigdy nic. Tak sobie myślę, że takie coś to niezły pomysł na intrygujący prezent. Ja osobiście zamierzam postawić sobie to cudo na biurku, żeby mi przypominało, że wszystko jest możliwe, a nie wszystko jest tak trudne, jak na pierwszy rzut oka się wydaje.
Jeśli lubicie takie nietypowe majsterkowe klimaty, to polecam Wam również mój film o tym, jak zbudowałem wahadełko falowe. A jeśli wolicie bardziej praktyczne konstrukcje, to pośród filmów na moim kanale znajdziecie też filmy o budowaniu rzeczy małych i dużych, od karmnika po skrzynię na zabawki. Koniecznie dajcie znać, czy robicie czasem takie cuda w swoich warsztatach, a jeśli tak, to jaka była najdziwniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek stworzyliście. Teraz zostawiam Was już sam na sam z biedną, zamkniętą żarówką, a my widzimy się za 2 tygodnie. Do zobaczenia tutaj albo na fejsie czy Instagramie. Cześć!